Holandia może nie wystąpić na Eurowizji dwa tysiące dwudziestym piątym, zobacz dlaczego. Holenderska stacja jest nieco sceptyczniej nastawiona co do przyszłości. Konkurs piosenki Eurowizji powstał, aby łączyć kraje i narody poprzez muzykę i zachęcać do wzajemnego braterstwa. To powinien być punkt wyjścia dla organizatorów i wszystkich krajów uczestniczących. Dopóki avrotros będzie pewne, że wprowadzone zostaną zmiany sprawiające, że artyści i ich przekaz znów są w centrum uwagi, Holandia będzie nadal brać pod uwagę start w konkursie, czytamy w najnowszym oświadczeniu. Ewentualne wycofanie się Holandii z Eurowizji byłoby ogromnym ciosem dla Europejskiej Unii Nadawców. Kraj startuje w show od samego początku i nie uczestniczył w nim jedynie czterokrotnie, w tym dwa razy z powodu Dnia Pamięci i dwa razy z uwagi na relegację po słabych wynikach, co było wpisane w regulamin E B U w latach dziewięćdziesiątych. Daj znać w komentarzu, czy według Ciebie Holandia powinna startować na Eurowizji dwa tysiące dwudziestym piątym.